Jak mówiłem, teraz będzie, będę pokazywał wam, jak zrobić, yy, <clears throat> no, jak zrobić ten, żeby laptopa przeczytać jakiś film. Czyli tylko tylko z Mobizena widzimy się już w Mobizenie. Dobra, ja już widzowie jestem. Chcę zrobić takie coś jak aplikacja pliki tu zainstalowałem, czyli Flash. A no i wam pokażę, jak przesuwać filmy. No, no i macie tu łapkę jakieś foldery, ale robicie sobie tak, klikacie filmy. Na przykład kamera. Bo tu mam jeszcze jakiś plik, o właśnie taki. Taki plik, który właśnie film nagrałem. Um, tak, kopiuj do. Jeszcze raz tak i klikamy Modok dwa. <coughs> Mamy właśnie te foldery. No i teraz damy dycymi. Ja oczywiście mam dycymi, klikamy kaptuk. Klikamy kopiuj. I gotowe. Teraz to czeka widzowie. <clears throat> Teraz możemy sobie wyjść i widzimy się w kolejnej aplikacji. A kolejna aplikacja to musi właśnie być tak. Kolejna aplikacja to jest, nie wiem, jak to się nazywało. <clears throat> Chyba Neme, coś tak, coś tak. Oczywiście jak na tę aplikację to można napisać. Yy, klikamy tu, udostępnij na peceta, czyli na komputer. Uruchom, bo oczywiście jest ten samy, ten sam internet co ma laptop. A na laptopie klikacie yy, ten. Jak to się kurczę nazywa? Windows E. O, Windows S. I wtedy macie tę chwilę, wam pokażę. Może kamerkę teraz pokażę. Jak się nazywa. O. Potem jak klikacie Windows E, to się to pojawi. I tu właśnie do góry, poczekajcie, pokażę wam. Tu musicie przepisać. Musicie przepisać, co to macie na dole. <clears throat> Czyli F T P, F T P. Takie dwa kropeczki, szybkie kropeczki. Potem y, dwa razy takie coś i jeden dziewięć dwa. Kropka jeden sześć osiem. jeden sześć osiem jest. jeden sześć osiem. Kropka jeden. Kropka czterdzieści dwa. czterdzieści dziewięć. <clears throat> I dwa kropki dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden. I wtedy właśnie się otwiera Wtedy wam się otwiera taka jakby... O. Tak jak właśnie... Czekaj, trochę powiększę kamerkę. Tak jak właśnie by się właśnie to, to wydawało, czy to, to właśnie się otwiera. Jak mówiłem, chcemy cydmi. I, i to jest to, CapCut. Ale tu już się nic nie ma. Bo trzeba zrobić takie jakby coś takiego. Trzeba po prostu zrobić tyk, kopiuj. Może jak ja taki folder robię. To mamy jakiś jeszcze filmik. A, to, to jest ten film, tu już ten film przerzucałem. Trzeba zrobić usuń. Klikamy wklej. O. To możemy sobie za, zaanulować. Pokazuje, że tego pliku nie ma. Ale dobra, możecie sobie zrobić X. Czemu to pokazuje, że tego pliku nie ma? Mm. Poczekajcie, widzowie, jeszcze raz to zrobię, bo coś e, nie, nie pykło. Widzowie, je, je, jednak trzeba czekać. Tak, widzowie, je, je, jednak trzeba właśnie czekać, nie trzeba zrobić kopiować. Trzeba czekać. <clears throat> Jeżeli jaki długi jest filmik. Ja po prostu długie filmiki nagrywam, więc trochę to zajmie. No jak widzicie, mam, mam, mamy już to. To możemy sobie zamknąć. I to tu możemy sobie przenieść. Tak, ja to usunę. Ja mam tu właśnie takie coś jak CapCut. To możemy zrobić usuń. Usunąć tego e, CapCuta i gotowe.
Dosyć, że Michał, to jeszcze teraz ty. Dopiero by było.
Jak widzieliście, mamy właśnie tego CapCuta usuniętego, mamy właśnie ten filmik. No ja właśnie mówiłem. No i właśnie mamy ten właśnie ten plik. A ja ten plik usunę, potem plik nie nie potrzebny, bo ja to połączę za chwilę. To i to. Więc widzicie, widzicie, wy to widzieliście, jak to wyglądało, więc no, to wszystko po prostu wiecie. No to widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale, czyli na tym kanale. Elo, elo, pa!